Jessica, słuchaj, tu mam w tej torbie <clears throat> dwadzieścia tysięcy. Słuchaj, dziesięć tysięcy na twoje długi, dziesięć na moje. Kurwa, nie tańcz już. Ty masz jakieś, nie wiem, ostatnio coś ci, kurwa, nie wiem, na TikToku coś znalazłeś, czy na Facebooku gdzieś. Na moja klasa? Gadu, gadu. Chodź.
Mogę ci pokazać, bo patrz, czekaj.
No.
Tutaj, o, patrz, patrz.
Nie.
Pa, widzisz? Pa, pa. I z tą torbą, pa, jak tańczy.
Yy, wiesz co? Myślę, że jak to robisz tak ze swojej pierwszej osoby, to źle to wygląda. Dobra, chodź. Jakbyś tak, wiesz, zatańczyła w tłumie, taka trzecia osoba, myślę, że to by było spoko, bo jak tak na siebie patrzę, na taką pierwszą osobę, to tak, no niezbyt to wygląda, no co ja mogę ci powiedzieć. Dobra. Mhm. Co to? Zamknij mordę, czarnuchu, bo ci wpierdolę.
Ej, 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 ale...
Co się głupio patrzysz, kurwa? Wyjebać ci, wyjebać ci? No.
Black Lives Matter, pamiętaj.
Co?
Black Lives Matter, le, ja nie umiem angielskiego.
Smell, smell like a bitch?
O coś, to, no, no. To jest like a Teen Spirit, coś takiego.
Hmm. No, znów siatka bana. No nie, to jest normalka w, w, tutaj.
<laughs> Zawsze.
Tu komuś, tu komuś dymi z tego.
Kurwa.
Zobacz, ze ściany. Nie wiem, co tu się dzieje. Hmm. Frank pewnie w, w pokoju ogląda pornosy. Wsiadaj. A Janka nie ma, gdzieś pojechał.
Zamknięte masz.
Nie, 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 otwarte.
No dobra, no. Mamy.
Kurwa, patrz jak palimy sprzęgło.
A to oponę w końcu zmieniłaś?
No i...
Tu.
Kutas. Dobra.
Ale ucieka. Do czarnego.
<laughs> Ostatnio, nie? A ci, ja w sumie ci mówiłem. Jak ten, jak żeśmy poznali takiego Józka. Taki menel, co mieszka u nas na Seulu, co nie? Tam Frank go zna z wojska czy coś. Jak taki jeden deptał po trawniku, jak żem się wkurwiła, zaczynałem go wyzywać, to ten sobie poszedł. Ale potem się obrócił i się głupio popatrzył, nie? To jak to zobaczył Janek, jak poszedł, zaczął go wyzywać. Ja, ja, ten zaczął przed, przed, uciekać przed Jankiem. Ja mu, ja mu nogę podłożyłem temu, co spierdalał, Janek mu takiego liścia w locie wbił.
Czekaj, bo do mnie znajomy dzwoni. Simon. Może znasz? Czekaj. A dobra, chuj.
Sime Simeon? Nie, jakieś takie chujowe imię.
No.
Dobra. Słuchaj, wiesz co? Zaparkujemy sobie tak, żeby nam nie podłożyli kolejnych narkotyków. Wiesz, to może jedźmy gdzieś tu, zaparkujmy.
Ciul, że przez całą ulicę.
Hmm.
Silnik ci zgasł?
No właśnie, nie, nie chciało mi się klamka otworzyć, wiesz co? Ja musiałem na gazie otwierać drzwi, bo... Hmm. O, ciuchy na wagę.
O, to, a tu patrz, ostatnio sobie takie fajne dżinsy kupiłem.
Te, w których chodzisz już od tygodnia?
No ja jestem trochę starszy od niż tydzień.
Hmm. Gdzie tu są? Tu są chyba pasy, nie? Są, są. Może nas ktoś pierdolnie, jakiś Tomek nas na pasach pierdolnie, będzie śmieszne. Hmm, jakoś tak chujowo te pasy są zrobione, mam wrażenie. Że tu jest przejście, a tam na drugą stronę to jest takie jakiś... Mam... Mieliśmy w ogóle czerwony? O, mamy, mamy, patrz, możemy iść, patrz. To idziemy.
No, no. A zaraz ktoś w nas wiedzie i co wtedy?
No tak źle mu z oczu patrzy. Pewnie coś tam przemyca w tej, tej ciężarówce.
Jak on miał głowę na barku, to myślałem, że w sumie nie wiem, że śpi sobie. Ale z takimi to nigdy nie wiadomo. Noga mu się umsknie podczas spania i co?
Nogo, nogo wódka, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Boże, tu wszystko drożeje.
Taniej niż ostatnio.
A ile ostatnio kosztowała?
Mm, czternaście równo.
Nag-, nago wódka?
No.
Aha. Ciekawe. Hmm. <laughs> Zobacz, jak, zobacz jaka fajna reklama.
No widzę.
Rehab Island.
<laughs>
Mhm.
Wzięłaś?
Co?
Wszystko?
A no chodzi o tę reklamówkę, ta, ta, ta. No to mała reklamówka.
Wszystko policzone?
No ta, ta, ta. Liczyłem na kalkulatorze, wiesz? Stówki do, ten, yy, dodawałem. Dzień dobry.
Dzień dobry, Zadon.
Znasz ją?
No.
Ale muza.
Raz mu tańczyłam.
O, są te kutasy. Dzień dobry.
To była Monika.
Komu mamy to iść oddać? Wiesz, wiesz w ogóle co?
Mm, Alfonsowi.
Po, poznasz Alfonsa? Czekaj. Dzień dobry. Proszę pana, pan jest Alfonsem?
Witam. Nie.
No, dobra.
A potrzebuje pani?
Przepraszam. No, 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 no.
Dobrze.
To proszę za mną.
Sama jesteś bicz.
Szefie, coś do pana.
Mm.
Dzień dobry, panie Alfonsie.
Mhm.
Poznaję tą panią? Pan?
Mm. Mm. Nie.
Dobrze. Inaczej. Pańscy ludzie podłożyli jej narkotyki.
Mhm.
Zażądali dziesięć tysięcy na tydzień. Jest jeszcze przed upływem tego tygodnia. Proszę tutaj dziesięć tysięcy i narkotyki.
Wziąłeś te narkotyki?
Tak, nawet nie wiedziałeś kiedy.
No właśnie zapomniałem.
Mm.
Jak sobie przypomniałem, dopiero jak wesz, weszliśmy.
Mm.
Wszystko się zgadza.
Mm. Mhm. Dobrze, sekundę.
No to możemy... Aha. No dobrze.
Chodź, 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 chodź Kamilku.
Się robi.
Kurwa, ej, mnie te kurwy kurwa. Co się patrzysz, głupia szmato? Nie wypierdalaj. Czy taka zestresowana jesteś?
Ja?
No.
Czemu dwa skończone daudy żeście narkotyki podkładali bez mojej wiedzy?
Ja jej nie podkładałem, ja wtedy byłem kompletnie w innej części miasta.
Chyba w innej części miasta, my tylko ten klub mamy, debilu jebany.
A ja pamiętasz, szef, jak kazał mi do Arabów po, pojechać?
F
Po co ci kurwa kazałem do Arabów pojechać? Osie się, bo nie pamiętam.
Mar... Po ekstazy.
Ja się napiję kulturalnie.
Mm.
Hmm.
Nie wiem, muszę sobie kalendarz kupić, bo mam coraz gorsze problemy z pamięcią. A drugi debil?
Jeszcze nie.
Zauważyłeś, że tu są same czarnuchy oprócz tych gangusów?
On niemowo jest.
No i kurwy.
Nie mową. Bruda spierdolony z Meksyku przyjechał i myśli, że mu wszystko wolno.
To są
Chyba.
moje znajome z podstawówki.
Tak? Znaczy? To jak się, jak się to nazywa?
Uczyła mnie za...
To jak się to nazywa?
Kurwa.
O, to jest moja imienniczka.
Wypierdolę.
Jessica?
Hmm?
Hmm, ciekawe.
Dobra.
No.
Wypierdalać. Chyba że się chcecie pobawić.
Chcemy się napić, nie?
Ja już się napiłam, mi wystarczy.
A, no dobra, a, a ja kieruję faktycznie, to nie.
Tym oblechem to w życiu.
To, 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 to zdupiam. Dobra. Fajna muza była, ale no chuj. Dobra, idź, wychodzimy. Do widzenia panu.
Jezu, jestem szlucha. Cześć, spotkamy się znowu za tydzień.
<laughs> Nie, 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 szukaj tu pracy, bo znów cię wychujają. A, a, a my nie będziemy na kolejną ciężarówkę napadać tylko z tego powodu, że ty masz kolejne długi.
No jeszcze zobaczymy.
Wiesz co, to sobie myśl...
Zobaczymy jak...
nie wiem, ja tak sobie myślałem, że po tym napadzie to chyba jak już oddam te długi, to chyba, chyba skończę z tym. Z napadaniem i w ogóle.
W sensie, no nie będziesz musiała już spłaty, więc to, to jest dosyć dobra.
No tak, tylko będę musiała znaleźć pracę, a wiesz jak to...
Myślę, że...
Kur... Co za chuj.
Na czerwonym. A to my na czerwonym.
A, <laughs> podobne z, z oznaczenia.
<laughs>
No i będę musiała znaleźć pracę, a wiesz, że pracę znaleźć to jest trudno, a jeszcze się nadziejesz na takich kutasów jak ci.
No, A, zobaczymy.
A znów na, czer- znów na czerwonym.
No. A nie, ale ci stoję.
Chuj, palec ci w dupę.
Jest na czerwono.
Dobra.
Ja jak byś chciała, to mogę pomóc coś tam coś znaleźć.
Nie, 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 nie. Co ty mi mogłabyś znaleźć? Powiedz mi.
Nie wiem, mogę pomóc, mogę pochodzić z tobą, pomyśleć coś, poszukać jakichś ulotek.
Ej. <laughs> Nie, bez przesady. Ej, patrz, nie, nie wiesz, że tutaj też jest Lucky Plucker. Widzisz to?
Mm. No widzę, widzę. To trzeba kiedyś tu przyjechać.
Może mają lepsze kawę niż tam u nas. I nie, my, i, i, i nie pracuje tam Damianek, upośledzone dziecko. Dobra, a teraz jedziemy do kasyna. Wiesz po co?
E, żeby wydać wszystkie inne pieniążki i przerobić je na większe pieniążki?
Nie, chociażbym bardzo chciała, ale dostałam zakaz. Chociaż bardzo, bardzo bym chciała sobie zagrać, no nie powiem, może te...
A to mi dasz, to może ja zagram.
Nie, kurwa mać. Dopiero co u blacharza byłam, kurwa.
Skąd ty na to pieniądze wzięłaś?
Na co, na blacharza?
No, znajomy czy?
Nie pamiętasz, że wczoraj targowaliśmy się z debilem, który jak mu zaproponowaliśmy czterdzieści tysięcy za ciężarówkę z, z benzyną, to ten zaproponował, że pięćdziesiąt tysięcy? No właśnie.
Fakty, ale nie, bo ja się później, później najebałem, nie pamiętasz? Jak ten, jak odeszłaś ode mnie?
To już chyba...
To ci, to ci potańczyłam i ten, już sobie rozeszłyśmy się i ten, i jeszcze zamknąłem tam w pokoju i parę butelek jeszcze zostało.
A.
I nie pamiętam zbytnio, ale coś tam faktycznie pamiętam.
No, to tak, na blacharza wydałam wczoraj dwie stówki, pięćset złotych za szybę tylną i za boczną. A dzisiaj jeszcze pewnie jakieś pięćdziesiąt złotych za lakierek na ten zderzak. No taka prawda, kurwa.
A nic płacić nie muszę za wóz.
A kurwa, nie tu zjechać, tu nie, my tu nie zjechać mieliśmy, Malina. Co trąbisz, chuju?
Ładnie, bo to taka kręta, kręta droga jeszcze jakaś.
Jakaś taka dziurawa. O, że się trafił taki muł, co pod górkę dziesięć na godzinę jeździ. Jak taki mój kolega Pawełczak, który gram z nim, wiesz, w takiej gry. Kurna i podjeżdża czołgiem pod górę, kurwa, dwadzieścia lat. Brudas jeden.
To ty w gry grasz?
No.
To cię stać na nie? Słyszałem, że mega drogo.
Nie, nie, nie. Nie, nie, gram u mojego kolegi, który mieszka u nas na klatce, bo <laughs> ja nie mam prądu w domu jeszcze.
<laughs> Tak myślałam. To dlatego, to dlatego ty do mnie często tak przychodzisz.
Co to za chamstan około nas?
Bo ciebie ciemno.
Spoko. Spoko, już, już niedługo tobie też zgaśnie prąd. Będziesz kupywać na kartę jak ja.
Ja, ja mam agregat.
Do, do transformatowni.
To agregat masz, to skąd ty masz benzynę? A, już chyba wiem skąd.
<laughs> Ma się swoje sposoby.
Kurna. Jakiś mały ruch mają, nie?
Torebkę wynosiłam, jak jeszcze pracowałam na stacji.
Dobra, chodź. Hmm. Skurwysyny są nowiny. Ogólnie oni powiedzieli, że jak wejdę, to mnie sami znajdą.
Mhm. To tam ro- rączką pomachasz może.
<laughs> Nie, nie, nie będziemy robić siebie debil. I ty, ty mi tam nawet nie tańcz. I nie pij, tym bardziej, bo jak będziesz piła, to będziesz tańczyć.
To poczekaj.
Nie. Nie. Jak będziesz mi jeszcze tańczyć w aucie w powrotny, z drodze powrotnej do domu, to w łeb. No, a. No nie wiem, nie wiem jak na ciebie cukier działa, więc...
W szkole.
Ej, co ty zrobiłeś? Backflip challenge zrobiła. <gasps> Co? Dobra, nie, ty jesteś specjalna.
To było w klubie, trzy piwka wypiłam.
Jak to? Się zapytałem, czy dzień się napić. Nie.
Wypiłam zanim ty spytałaś.
Mhm. No faktycznie, jedno wypiłeś, no.
Trzy. Jednym siurkiem.
Nawet, to, nawet nie wiem kiedy. Ja chyba jak papierosa odpalałem, to żeś zerował.
No dobre były.
Kurwa, długi korytarz mają do tego. O, dobra. Ty, gdzie, ty, gdzie ona się zgubiła? <laughs> Ja pierdolę. O, o.
Czekaj, to, to tu jest wyjście? O, tu.
Tak, słuchaj.
Dobra, sorry, bo tam widziałem taki ładny obraz, wiesz, i...
Ty, patrz jaki fajny gokart. Fajny gokart, nie?
Kradniemy, yy, pożyczamy?
Co?
Pożyczamy czy nie pożyczamy?
Może lepiej nie. Dobra, cho chodź, idziemy.
Nie
Nie.
Co, co, co robimy?
ludzi.
Przepraszam, chwila, halt. Dobrze słyszałem?
Tak?
Co panie chciałeś zrobić?
Że, no bo ten, y, chciałam, po, chciałam popodziwiać i ten. I się pytałam, czy oglądamy, czy idziemy dalej.
Dzień dobry.
A, no to dobrze.
Mm.
Już myślałem. A jednak nie.
Debile to...
Ale to kurwa słyszałem.
Nie wiem.
Zapamiętam sobie tą rudą małpę.
Debile. Naprawdę, nie rozróżniają słowa po, pożyczyć albo ukraść od doglądać.
Mm.
No.
Dzieci, dzieci są kurna ci, co mnie znają, chamy. Prostaki.
Podobno mieli cię znaleźć od razu.
No nie wiem, to są jakieś nowi chyba. Tutaj gdzieś os ostatnio...
O, jaka stara kurwa.
O, tam jest... O, tam jest poker, tam ostatnio mnie znaleźli, tam może gdzieś tutaj się kręcą.
Coś ten śledzi.
Zapraszam panią do łazienki. Samą.
Dobra.
Zostań, ma, ma, czekaj, czekaj, ma, masz tu sto złotych i się pobaw.
To daj mi. Dobra.
Kurwa, ale ją w chuja zrobiłam, sto złotych i dałam zamiast dolarów. <laughs> Chuja se pogra. Dobra. Dzień dobry. Hmm.
Zapraszam.
Nie wiem, czy to...
Do kabiny, zapraszam.
Tak. Ma pan tutaj...
Myślę, że pani ma tylko jeden cel, aby tutaj przyjść.
Tak, mam. Y, tutaj jest sto tysięcy... Znaczy, jak jest to dziesięć, no sto tysięcy P R L, ale dziesięć, dziesięć tysięcy dola, dola, do, dolarów, proszę pana. Wszystko jest, pan przeliczy i się rozejdziemy przyjaźnie i spokoju.
Hmm. Tak więc wypierdalaj.
Yy, tak jest. Do widzenia. Hmm. I co? Chuja se pograłaś, nie?
Nie, wymieniłam na, wymieniłam na dolary i patrz.
Złotówek tu nie przy... No i co, masz dwa złote? Znaczy dwa dolary.
Ta i patrz, i wygrałam, patrz. dziesięć dolarów, rozumiesz to? Tamtemu panu z portfela biłam, ale ty nie masz.
Dobra, choćby jeszcze nas zamkną.
Patrz, o tak, o, mua.
A.
Tak.
Czekaj, czekaj, czy coś wylosuję? A, ciota! Dobra, dobra, chodź, chodź, bo jeszcze, jeszcze się wnerwią na nas i z, będę musiała płacić kolejne dziesięć tysięcy i już nie będzie tak fajnie. Hmm. Tu se chlejo, ta se chlejo.
To ja nie mogę.
Nie, nie możesz, bo już się najebałeś, zaraz będziesz tańczył.
Ja nie będę tańczyć. W życiu.
A szanujesz mnie?
Nie.
<laughs> No, dobra, czyli nie jesteś jeszcze najebana, dobra.
Ruda małpa.
Hmm. Jakoś ten, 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 ten pan w białym na ciebie dziwnie patrzy.
Mam mocną głowę. Który?
No, nieważne.
Trzeba obserwować, bo jest jakaś przyjebana.
Patrz na tą rudą sukę.
Ja, jeszcze taka farbowana, e.
Cześć Mariola, co tam? Ze Snoop Doggiem pijesz?
<laughs> Snoop...
Co ty?
Ej, Snoop Dogg!
Nie mów.
Siema Snoop Dogg, mordo, co tam? Yy, smoke weed every day.
Kupiłam twoją książkę.
Dobra. A to, to nie, nie wiem, czy to było w tej piosence, ale...
Jego książkę mam.
A, dobra, dobra. Dobra, no to co, wychodzimy.